Czy jest głos przeciwny? Proszę.
Jest głos przeciwny, bo ja nie dostałem odpowiedzi na swoje pytanie.
To w takim
Ale ja nie wiem, czemu...
to pan radny dostanie odpowiedź na piśmie. Jest zgłoszony wniosek. Jeżeli pan zgłasza wniosek przeciwny o dalsze trwanie tego punktu, tak? To prowadzimy głosowanie.
Dobrze, to przyjmuję wniosek.
Ale czy osoby zgłoszone wcześniej przed wnioskiem
To powinny, powinny zabrać głos, prawda, te osoby.
Ja, ja się wyłączyłem, żeby dać szansę koledze, bo...
Bardzo tak.
Pani prezydent, proszę powiedzieć oficjalnie, odpowiedzieć panu radnemu.
No właśnie, do mikrofonu. Pan, prze... pan, pan przewodniczący musi wyłączyć, żeby następny mówił.
Ale panie radny, panie przewodniczący, ja na samym początku powiedziałam, że postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, a jest ich wiele, na ile jestem w stanie, natomiast na pozostałe odpowiemy na piśmie, więc myślę, że pan radny odniósł się do swojego pytania, na które nie udzieliłam odpowiedzi, że udzielimy odpowiedzi na piśmie.
No.
Tak więc jeszcze raz potwierdzam, że na to pytanie odpowiemy na piśmie. No ja muszę też się zapoznać z tym zarządzeniem, żeby odpowiedzieć w sposób właściwy.
No tak było dotąd, pani prezydent, że większość pytań właśnie była na piśmie i ta dyskusja trwała o wiele krócej w tym punkcie porządku obrad. Proszę bardzo, pan radny Borys Budka.
Państwa, ja chciałbym e, s-, e, zauważyć, że no zgodnie z tym, co sami uchwaliliśmy, wszelkie pytania, zapytania, wolne głoski, głosy powinny być formułowane na piśmie, tak jak pan przewodniczący e, tutaj już e, m, zwrócił uwagę, dlatego właśnie, żeby nie było wątpliwości. Pamiętam, w zeszłej kadencji były problemy, czy coś, co radny zabierał głos, e, to jest wolny głos, wniosek, zapytanie. Natomiast ja bym chciał, e, tutaj widzę, że dosyć dobrze się z panem przewodniczącym Pabisem rozumiemy, może ja aż tak bym nie chciał apelować o jakieś e, sprawozdanie z porażek, natomiast żeby pan przewodniczący rozważył, a jeśli, jeśli nie, to może się uda większości przegłosować w, podczas kolejnej sesji, a żebyśmy wrócili, znaczy wrócili, a żebyśmy w tym okresie, bo niestety e, no, m, ta atmosfera, e, która, która ma, jest na tej sali, jest dosyć napięta, żebyśmy jednak wrócili do tego, co jest ustawowym obowiązkiem Rady Miejskiej i pierwszym obowiązkiem, a mianowicie, żebyśmy w pierwszej części naszych obrad podejmowali uchwały, które są w porządku obrad. Później będzie można sztab osób, które często podejrzewam z zażenowaniem przysłuchuje się naszym dyskusjom, fachowców, którzy tu siedzą i są od pomocy w tych uchwałach, zwolnić, a później pani prezydent będzie mogła e, złożyć sprawozdanie, będziemy mogli e, w jednym, jed-, jednym wspólnym punkcie zapytania, wolne głosy, e, wnioski, e, ustosunkować się i myślę, że wtedy e, wrócimy do mm, tego naszego pierwotnego zadania, dlatego że, czyli uchwalania prawa miejscowego, uchwalania przepisów. Jest godzina za dziesięć ósma. Ja bardzo przepraszam za, za mój głos, to, to E, przepraszam, ale ze względu na klimatyzację już na tej sali nie wytrzymuję. I e, myśmy nie, uchwa- nie, nie zrobiliśmy niczego, co jest naszym obowiązkiem. Więc e, gdyby pan przewodniczący skonsultował, przy, bo nie chcę burzyć ja porządku obrad, zwykły radny, ale w tym gorącym okresie zeszłorocz-, zeszłej kadencji ostatniego roku właśnie w ten sposób procedowaliśmy. Najpierw e, uchwalaliśmy, to się niektórym nie podobało, osobom, które były nastawione na to, żeby, e, żeby no, w tej pierwszej części, e, wtedy akurat poprzedniemu prezydentowi może troszeczkę szpilek powbijać. Natomiast w miarę dobrze przechodziły te projekty uchwał, a dyskusja wszelka mogła się odbywać i wtedy e, możemy tu siedzieć aż do północy. Myślę, nie będzie z tym problemu. Dzisiaj już nie będę burzył tego porządku, bo chyba wyczerpaliśmy, ale prosiłbym rozważyć e, tę możliwość przyformułowania e, porządku obrad. Najpierw podejmujemy uchwały, później sprawozdanie z prac prezydenta, pytania do wszelkiego typu, wolne głosy, zapytania, jak już będziemy po najważniejszej części, bo ja mam wrażenie, że w tej chwili najważniejszą częścią to jest wymiana jakichś uszczypliwości wzajemnych, natomiast nie uchwalanie tego, te, tego co jest naszym statutowym, ustawowym obowiązkiem. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu radnemu. Oczywiście wezmę to pod uwagę, skonsultuję to z biurem prawnym Urzędu Miejskiego oraz szefami wszystkich klubów i myślę, że w tym gorącym ostatnim roku będzie to na pewno lepiej dla wszystkich nas i dla wszystkich państwa, którzy tutaj przychodzą na tą salę, szczególnie przysłuchiwać się uchwałom, które mamy podjąć. Myślę, że ten punkt, nie musimy głosować wniosku pana przewodniczącego Papisa, że ten punkt w porządku obrad, pytania radnych dotyczące sprawozdania prezydenta w okresie międzysesyjnym, jak również po części odpowiedzi na te pytania prezydenta i jego zastępców, został wyczerpany.